A na co najlepsze, on nas odwiózł jeszcze w ogóle po zgarnięcie paczki. Jezus Maria, co się wydarzyło? Ale wypadek! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty. My dzisiaj jesteśmy na najlepszym polskim serwerze w Robloxika, czyli PCD Polish Car Driving. I dzisiaj na specjalne życzenie widzów zrobimy odcinek z wsiadania do randomowych widzów do samochodów i spróbujemy w ten sposób dostarczać paczki. Przy okazji będziemy sobie oceniać danych graczy i sprawdzać, czy może to jest bot, czy może not, nie? Także jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. I proszę państwa, trafił mi się pierwszy zawodnik z nickiem Minach2, który no oprócz tego, że właśnie wjechał pod prąd, daje jakieś z dupy kierunkowskazy, to ogólnie udało mu się dojechać do paczki i całkiem nieźle to wygląda na ten moment. Minusem jest to, że uciekł mu już maluszek. Samochód mu uciekł, patrzcie na to, już drugie okrążenie ten maluch robi, trzecie okrążenie robi ten maluch, co jest? Ja pierdzielę, dobra, wsiadam do tego może maluszka. Pojedziemy sobie z zawodnikiem, który się nazywa Charlie? Czekajcie, jak się nazywa? Charlie, o, Charlie jest zawodnik. Dzień dobry, witam. Wsteczny proszę dać. Wsteczny, wsteczny, Q. Bardzo dobrze, Q i W. O kurczę, przyjechał ktoś z lepszym samochodem niż maluch. Najgorsze jest to teraz, tak jak powiedziałem, może być trudno jeździć z niektórymi ludźmi, a jeżeli chodzi o taką randomową jazdę, przez to, że w tym momencie mamy krupy, nie? I mamy DW205, przez co ludzie mogą jeździć gdzieś indziej. Okej, patrzcie na to, ale lecimy, żeby screenka zrobić, cyk, do miniaturki. Proszę bardzo, ale się przeganiają. A ja mogę obserwować w tym momencie dzięki tej kamerze. Możemy obserwować w ogóle sytuację. O kurczę, w ten sposób. Ale był wypadek. Dobra, gdzie pojadą? Gdzie pojadą? To mnie interesuje teraz. Dobra, gdzie pojedziesz tym maluszkiem? Charlie, gdzie jedziesz? Dobra, ale ja Wojska Polskiego. Przecież miałem powiedzieć, że ktoś dzwoni, a to... Gdzie Charlie jedzie? Ja potrzebuję na krupy pojechać, to jest najgorsze. Ja pierdzielę, Charlie, co się dzieje z tobą? Charlie, proszę, w lewo, w lewo, w lewo, na krupy. Gdzie ty jedziesz? Dobra, wysiadam. A ten gdzie też jedzie? Siemano, dzień dobry. Do kogo ja wsiadłem w ogóle? Nie mam pojęcia, do jakiegoś ziuta weszliśmy do samochodu. Czy oni jadą na krupy? Co jest, kurcze? Wojteczek!
<laughs> Jedźmy tym samochodem na Krupy, proszę. Na Krupy jedźmy. Kto pojedzie na Krupy? Ci ludzie jadą w innym kierunku całkowicie. Dobra, wsiadam do ziomka w BMW. Wsiadłem, wsiadłem. On na drifcie jest, Patryk Games jest na drifcie w tym momencie. Wsiadłem do niego, zobaczymy. Może on pojedzie na Krupy, wiecie, już tak driftuje. Okej, Charlie tutaj wrócił? Nie, to jest inny, ten pierwszy zawodnik, z którym jechaliśmy. Wiecie co? Będzie problem w ogóle z Darłowa wyjechać, no bo ludzie jak jadą, to zazwyczaj na dół, ale nie na Krupy może. Ewentualnie trzeba, o kurczę, gdzieś tutaj do uliczki wjechać i może tutaj ktoś na Krupy pojedzie. Patrzcie na to, w Krupy, w Krupy, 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 proszę. Dobrze, dobrze, let's go, go, Krupy! Jezu, gość w BMW ratuje nam dupę w tym momencie. Okej. Dobra, w ogóle właśnie, widzowie, bo ja słyszałem, że część z was już dzisiaj, w sensie 12, zaczyna swoje ferie. Ale 12 to jak 12? Od 13 już te ferie mogą się zaczynać. Kto w ogóle ma już ferie, nie? Dajcie znać może w jakim rejonie Polski są te ferie. Wiem, że u mnie na Podkarpaciu jeszcze nie ma, nie? Bo na Podkarpaciu dopiero chyba za tydzień się zaczynają, jakoś tak. No ale część z was już może właśnie te ferie mieć. No, chyba że tak wiecie, że po lekcjach w piątek, okej, no to jasne, to wtedy nawet i 12 niektórym mogłyby się zacząć te ferie. Ale w sumie co ciekawego macie do roboty na ferie? Czy zaplanowany macie jakiś ten czas na ferie? Czy jedziecie gdzieś może? A może w domu po prostu spędzicie grając sobie na Robloxiku, na PCD? W sumie to byłby też dobry moment na jakieś wydarzenie dla PCD, bo przecież moment, kiedy są ferie, to będzie pewnie ze 3-4 tygodnie trwało. To jest dobry moment na wrzucenie jakiegoś wydarzenia. To prawda. Dobra, ej, powiem wam, nie jest źle, bo praktycznie dojeżdżamy już na Krupy. Ja mam Krupy 27. Możemy spróbować ze Sławna jeszcze pojechać, ale w Sławnie mam wrażenie, że jednak mniej osób będzie, nie? Koniec końców. Dobra, chłop dojedzie prawie do miejsca, do którego ja potrzebuję dojechać. Ty, no super, superowo. Pyk, jeszcze screenka. I kolego, ja tu muszę wysiąść, bo ja muszę dotrzeć na Krupy 27. Dzień dobry, witam Krupy. Ej, powiem wam, całkiem szybko udało nam się dzisiaj dojechać. To jestem w szoku, naprawdę. Ale to dzięki temu ziomeczkowi w BMW, nie? Nam się udało. O, ciężarówka tędy jechała, jakbym się zawinął do tej ciężarówki. Kurczę, szkoda, że nie mam jakiegoś dzwonka, którym by mógł zadryndić.
Z tym gościem mógłbym się zawinąć na Darłowo. Dobra, gość w BMW jedzie na Darłowo, mówię wam. Siemano, kolego. Dobra, jedźmy na Darłowo. Na Darłowo, proszę cię, przeczytaj mi w myślach, ja nie mogę napisać w tym challenge'u. Chodzi w tym wyzwaniu o to, żeby nie pisać. Witam ponownie, o witam, witam. Dobra, gdzie on jedzie? Jadę z nim, jadę z nim, widzowie. Oceniamy. Patryk Games jak jedzie. Okej, witam, witam. Dzień dobry. O kurczę, Patryk, no niepokojące tutaj. Podjazd w miejsce, gdzie nie ma niczego tak naprawdę. Dobra, jedziemy przez te krupy. Kurczę, gdzie mnie Patryk wywiezie? Do Darłowa, niech przeczyta w myślach, widzowie. Wszyscy teraz piszemy: Patryk, jedź do Darłowa. Patryk, jedź do Darłowa. Patryk, proszę cię, jedź do Darłowa. Do Darłowa, nie w drugą stronę. Okej, tu jakiś ziomal też dotarł. Drugi w samochodzie. Na Darłowo, 205 Darłowo, stary. Let's go, let's go, let's go! Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy na Darłowo, widzowie. Jest dobrze, jest dobrze. Coś się nam tutaj baguje, ale to wiecie, to tak zawsze wygląda z perspektywy jakby innego gracza. Jakby wiecie, nasz samochód dla nas nam nie laguje, ale jak wejdziemy na czyjś inny samochód, no to już są problemy. Faktycznie. O, zawinąłbym się do tego busika, gdyby nie to, że prawdopodobnie to bot jedzie tym busem. Ale na szczęście w BMW jedzie zdecydowanie gracz, proszę państwa. 100% gracza w graczu. Co chwilę zalicza gdzieś wyjazd za linię, przerywaną, podwójną, ciągłą. I wyjeżdża po prostu do rowu. 360, 180. Wszystko po prostu robi ten zawodnik, więc to musi być człowiek. Tylko człowiek jest tak omylny w sumie. Dobra, o Jezu, jedzie ten ziomal w maluchu. Może ten sam dalej. Ty, a ten co tu robi? Z drewnem. Ej, bez kitu, co tu robił ziomek z drewnem? Przecież tutaj się nie dostarcza w to miejsce niczego takiego. Dobra, widzę, wszyscy jadą jak w Anglii w tym momencie. Jakbym na GeoGuessrze miał zgadywać, no to faktycznie już zastanawiałbym się nad jakąś Anglią. Jeżeli byśmy jechali cały czas po lewej stronie, na lewym pasie, pod prąd. Dobra, jedzie, jedzie Patryk. Patryk, Patryk, na paczkę. Patryk, proszę cię, do paczki, jedźmy do paczki. Ja cię proszę. Jocia, prosza. Dawaj, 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 do paczuchy, do paczuchy, Patryk. Po paczkę. Po paczkę, to jest prosta sprawa. Byłeś ze mną w Krupach, więc jedziemy po paczkę teraz, nie? Wiadomo, po co może człowiek wsiadać do randomowego samochodu? Po paczkę, żeby dojechać.
Okej. Dobra, czekam, czekam z nim. Ja wierzę, że on wie. Ja wierzę w przekaz myśli, widzowie, naprawdę. Przekaz myśli działa. Przynajmniej w tym przypadku mam nadzieję, że działa, nie? Ja mu mówię, Patryk, mam nadzieję, że uda nam się tam dojechać i <laughs> mam wrażenie, że on faktycznie tam dojedzie. <laughs> W ogóle właśnie zobaczyłem zdjęcie kota, który siedząc w klatce u weterynarza po prostu tak świrował łapą, tak próbował gdzieś tam, wiecie, nie wiem, otworzyć sobie samemu wyjście z klatki, że aż mu łapa utknęła. <laughs> A, świeże info, prosto od weterynarza, dokładnie tak. Ja tutaj jestem skarbnicą teraz historii od weterynarza. Dobra, Patryk, siemano, dobra, okej, wziąłem. Stary Jarosław, Patryk, jedziemy. Jedziemy, Patryk, Stary Jarosław, mówię ci. Przekaz myśli, proszę państwa, darmowa taksówka dzisiaj na serwerze. Darmowa taksówka na serwerze, dobra, Patryk się zapyta, gdzie chce jechać może, czy nie. Zobaczymy, jeżeli tak, to wiecie, spróbujemy podjechać z nim, gdzie się da, ewentualnie zamienimy Patryka. Mogę wiedzieć, gdzie masz? No właśnie, nie mogę ci powiedzieć, nie mogę ci napisać, Patryk, sorry. Jeżeli to oglądasz, przepraszam, ale nie mogę ci tego powiedzieć. Musisz to wyczuć po prostu, gdzie jedziemy. Jeżeli ty skręcisz w prawo, to ja wysiądę. Jeżeli ty skręcisz w lewo, to ja bardzo chętnie będę jechał dalej. Aczkolwiek przyjazd na stację paliw to nie jest to, czego potrzebuję w tym momencie. A ten ciężaróweczką gdzie jedzie? Okej. On tankuje, Patryk, czy o co chodzi? Chyba tankuje, dobra, niech dotankuje sobie. Pojedziemy z nim dalej w takim razie. Póki możemy, to korzystamy z tego, że mamy super kierowcę w BMW. Oho. Gość gazuje, ale biegu nie wrzucił. Oj, zdecydowanie. <laughs> Dobra, i co? Przewali się przez tego? Jedziemy, okej. Zobaczymy, gdzie pojedziemy. Gdzie pojedzie Patryk tak naprawdę? Patryk, kurde, gdzie jedziesz? Dobra, dobrze jedzie! Dobrze jedzie! Widzowie, przekaz myśli działa! Stary Jarosław, pomyślałem. On wie, że jedziemy na Stary Jarosław. On to wie. Widzowie, widzicie to? Ja pierdzielę, ej, znalazłem jakiegoś ziomka, do którego mogę myślami mówić. Ja mu powiedziałem, jedźmy do Starego Jarosławia, czy Jarosławia, czy Jarosława, a on już wie, gdzie mamy jechać. Droga DW205, oczywiście przyjąłem, Hogaty. No i to wiadomo, tak to właśnie wygląda. Także widzicie, udało się trafić na gościa, który nas zawiezie już do drugiej paczki praktycznie. A na co najlepsze, on nas odwiózł jeszcze w ogóle po zgarnięcie paczki. Jezus Maria, co się wydarzyło?
Ale wypadek! Ty, ale tak naprawdę to Patryk trochę jechał jednak pod prąd, nie? To trochę przez Patryka jednak ten wypadek był. Kurczę, Patryk, Patryk, uważaj sobie lepiej, nie? Uważaj, bo tutaj nie wiesz, kiedy trafisz na policję ukrytą jakąś, undercover policja. Co jest? No co jest, Patryk? Słucham cię. Nic się nie dzieje, naprawdę. Przekaz myśli, te sprawy, jedziemy dalej. Patryk chyba nie wie, co się wydarzyło, że wypadek w ogóle był. Ale spokojnie, jedziemy. Co jest ze mną? No nie wiem, nie wiem, Patryk, co jest z tobą. Ale wiem, że jedziemy. Ej, widzicie? On reaguje. On reaguje na rzeczy, które ja mówię w tym momencie. Przecież on jeszcze nie poglądał tego filmu. Mam nadzieję, że Patryk Games się zgłosi w komentarzu. Jeżeli znacie Patryka Games, to napiszcie do niego, że dzisiaj to był normalnie super kierowcą u mnie na odcinku. Patrzcie na to. Przekaz myśli działa. Dobra, Krupy nie. Jesteśmy w Krupach, ale Krupy nie. Krupy za blisko, panie Patryk Games. Musimy dojechać do Starego Jarosława 5, Starego Jarosławia 5. No i let's go, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Patryk czuje to. Patryk wie, że nie może się jeszcze zatrzymać. Że już za moment, jeszcze chwilkę trzeba, aby to się udało. Oj, kurcze, pieczone, tutaj tak niebezpiecznie trochę. Okej, ale zahaczamy co jakiś czas rów, nic się nie dzieje z tym. To nie jest problem dla nas, zdecydowanie, jak widać. Dobra, Stary Jarosław 5. To jest jeszcze dalej. Pozwólcie, że się wody napiję za ten czas. Bo mi już trochę w ustach zaschło. Od mówienia też potrzebuję trochę się nawodnić. A zostało mi pół butelki wody tylko. O! To jest moja destynacja. A nie mam, kurczę, dalej wody. Będę musiał jeszcze dzisiaj chyba wieczorem do sklepu podejść. Dzięki, Patryk, 2100 zarobiliśmy. Dziękuję bardzo. Ale ty, może do Sławna pojedziesz, Patryk? Co ty na to? Patryk, do Sławna pojedziesz? Czekajcie, niech wyczuje, że do Sławna. Nie, nie, nie tu, nie tu, nie, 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 nie tu, nie, nie tu, Patryk. Może Patryk wyczuje, że jedziemy do Sławna w tym momencie i pojedzie ze mną do Sławna, mówię wam. Okej, dobra, wsiadam, wsiadam do Patryka. Jedźmy do Sławna, let's go! Let's go z Patrykiem dzisiaj jazda. O kurcze, co jest, co jest?
Może do tytułu powinienem w ogóle wpisać, że graliśmy z Patryk Games. Bez kitu. Jeszcze rozumiał, co do niego mówię i co myślę. To jest w ogóle nieprawdopodobne. Przekaz myśli, proszę państwa. Jakby ktoś wam kiedyś mówił, że to nie działa, to jest w błędzie, myli się, działa. Przekaz myśli jak najbardziej. Widz zrozumiał. Super, super, jedziemy do Sławna. <laughs> O kurczę, ale trafiliśmy dzisiaj. To jest złoty strzał. Złoty strzał. Nie dość, że w ogóle mieliśmy dwie trasy na DW205, to jeszcze z nim wróciliśmy na to Darłowo i jeszcze pojedziemy z nim na Sławno. No to jest nieprawdopodobne. To jak wygrać w Totka, nie? Dosłownie trafić taką osobę na serwerze, która z wami pojeździ. Jeszcze BMW, super, świetnie, ryk silnika. Właśnie to chcieliśmy słyszeć w tym momencie. No nieźle. Wiecie, co by było śmieszniejsze? Gdyby faktycznie podwiózł mnie pod zgarnięcie przesyłki w Sławnie, a tam by się coś jeszcze trafiło krótkiego. No i gdyby się trafiło coś krótkiego i byśmy jeszcze tam dojechali, nie? Też byłoby ciekawie. Okej, krótki moment na ziewanie, niestety. Tak to bywa w takie dni, kiedy człowiek trochę więcej pochodzi, trochę więcej czasu na mrozie spędzi, trochę aktywności pouprawia, a dzisiaj wiecie, 6 rano pobudka, 7 już na ryneczek. Pierwsze moje przejście na ryneczek z powrotem, zimno, fest na zewnątrz, później wyjście na siłkę, tam też trochę się ciężarów poprzerzucało. Później powrót, później znowu wyjście, jeszcze jedno i wiecie, jest godzina, nie wiem, 15 i człowiek po 9 godzinach już zaczyna mieć zjazd energetyczny, nie? Też się chłopaki mnie ostatnio pytali właśnie, Flotar z Admirosem, że no dobra, no ale ty kawy nie pijesz, to jak w ogóle energoli nie łupiesz, no to jak ty w ogóle dajesz radę? No właśnie tak, że ziewam. Ale zastanawiam się, czy by sobie do yerby nie wrócić tak naprawdę, to jest coś, do czego chciałbym może wrócić, to wtedy miałbym jednak więcej energii, bo teraz faktycznie mam lekki zjazd, a muszę jeszcze coś ponagrywać za moment. Dobra, stary, Grzybno. Grzybno jest dosyć blisko. Dasz radę, stary, w prawo, w prawo. Dobrze, dobrze, on rozumie! Widzowie, on rozumie, gdzie ma jechać. Widzicie to? Znowu, on wie, że jedziemy na DW205. On po prostu wie. O właśnie, mogę wam od razu powiedzieć, że na dniach możliwe, że u Admirosa albo jeszcze gdzieś u chłopaków Max, Chucken, Rocky Dogi może się pojawi odcinek z ekipowego GeoGuessera, gdzie graliśmy. Nie wiem, czy kojarzycie, zapewne kojarzycie pewnie Chuckena, Maxa i Rockiego. Ale graliśmy właśnie razem z chłopakami w ekipowego GeoGuessera i poszło mi, mam wrażenie, że całkiem nieźle. Więc mam nadzieję, że sobie obczajcie ten odcinek u nich.
O kurczę, no tu Patryk problemy lekkie. Okej, ale on mówił, nie wie, co się z nimi dzieje do końca. Ale jedziemy, let's go, let's go z Patrykiem Games. Let's go do Grzybna, Grzybno numerek 2 dokładnie. Ej, dostarczymy 3 paczki na odcinku. To prawie tyle, ile mógłbym dostarczyć samemu jeżdżąc, nie? I wracając się przy okazji do punktów wcześniejszych. Bo tu jednak trzeba brać pod uwagę, że ja po pierwszym dostarczeniu ja mógłbym się tepnąć, nie? Nie oszukujmy się, mógłbym się tepnąć, ale wykorzystaliśmy to, że mamy dobrego kierowcę i z nim sobie wróciliśmy. Tak samo zresztą, o, teraz pojechaliśmy i proszę państwa, 3 paczuszki dostarczone w mniej niż 20 minut z przypadkowo spotkanym widzem na serwerze. Patryk Games, super robotę dzisiaj zrobiłeś, także dzięki, dzięki wielkie. No i myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Możliwe, że jutro, czy w sumie dzisiaj pojawi się może taki też jeszcze odcinek na kanale thehogaty z PCD, z Robloxa. Ej, jak można takie emotki robić w ogóle? Także też możecie tam zajrzeć. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.